Właśnie, ale ona...
Dzień dobry, cześć, z tej strony Tomek Sordyl. Znajdujemy się obecnie na planie filmowym filmu krótkometrażowego Winda, który zlokalizowaliśmy przy pracowni stolarskiej Braci Sordyl tutaj w Wieprzu. Ja w tym filmie pełnię rolę przede wszystkim pomysłodawcy, jestem też współautorem scenariusza i odtwórcą głównej roli, czyli Marcela. Film w skrócie z mojej perspektywy jest historią o otwieraniu się z jednej strony na miłość i na bliższą relację z drugim człowiekiem, ale też na weryfikacji naszych celów i dążeń, ponieważ główny bohater w pewnym momencie osiąga to, czego chciał, to, czego pragnął i wtedy okazuje się, że nie jest do końca to, czego tak naprawdę potrzebuje. Projekt realizujemy w ramach dofinansowania też, jakie dostaliśmy z konkursu Krakowskiego Biura Festiwalowego. Tam udało nam się uzyskać dofinansowanie na pokrycie kosztów, dzięki czemu mogliśmy zebrać wspaniałą ponad 30-osobową ekipę, która teraz robi właśnie to dzieło. Raczej to będzie film krótkometrażowy, gdzieś tam kolejny krok w rozwoju filmowym, ale jeszcze nie idziemy na pełny metraż. Chcemy go na początku wysłać na festiwale filmowe, a następnie, kiedy już we wszystkich festiwalach jakby skończy się ten okres, że nie możemy publikować, udostępnimy i pewnie też wyślemy do naszych odbiorców tutaj, żeby można było efekt naszej pracy zobaczyć. Tak, do 4 czerwca jakby chcemy zamknąć cały już etap produkcji, prawdopodobnie nawet wcześniej, ale w tym roku prawdopodobnie też będzie taka publiczna już oficjalna premiera całego materiału. Tytułowa winda jest naszym głównym miejscem akcji. Mamy jeszcze drugą windę w Krakowie i cały plan też na początku miał być w Krakowie, natomiast musieliśmy zmienić studio i tutaj zbudowaliśmy sobie jedną windę, żebyśmy mogli swobodnie nagrać całą większość, a w jednym miejscu też będziemy kręcić w takiej nowoczesnej windzie już zlokalizowanej w Krakowie. Cały w ogóle projekt i zbudowanie windy też nie byłoby możliwe bez powiedzmy partnerów, którzy nam pomogli. Z jednej strony była to właśnie firma Orona z Krakowa, która dała nam części charakterystyczne dla windy, żebyśmy mogli to wybudować, a druga część budowy windy już była po stronie tutaj pracowni stolarskiej braci Sordyl w Wieprzu, którzy nam dosłownie w 2 czy 3 dni postawili całą windę, jaką też możemy tutaj na materiale zobaczyć.